Tajemnicze kamienne monumenty są odnajdywane na całej planecie. Do tej pory nie jest nam znana ani ich geneza, ani nawet ich cel. Tym ciekawiej brzmią więc tajne do zeszłego roku dokumenty, które zakładały, że latające spodki mogły pochodzić z innego wymiaru. Ale wszystko od początku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku odkryto konstrukcję skalną zwaną Bramami Bogów. Za jej odnalezieniem stał niejaki José Luis Delgado Mamanu, lokalny przewodnik. W czasie podziwiania krajobrazu Hayu Marca, górskiego regionu w południowym Peru, natrafił on na ogromną strukturę przypominającą drzwi wyryte w skale. Nie da się ukryć, że wiele z peruwiańskich legend opowiada o miejscu znanym jako Bramy Bogów. Zgodnie z ich przesłaniem, inkaski kapłan zwany Amaromuru uciekł przed konkwistadorami, aby spełnić swoją misję. Jego zadaniem było zabranie ze swojej świątyni złotego dysku zwanego Kluczem Siedmiu Promieni. Gdy kapłan dotarł do bram bogów w Hayu Marca, pokazał swój klucz kapłanom i szamanom z tamtych rejonów. Po przeprowadzeniu stosownej ceremonii bramy zostały otwarte, a z ich wnętrza wydostawało się niebieskie światło. Następnie kapłan Amaromuru przekazał złoty dysk jednemu z szamanów i przekroczył próg bram. Jak nie trudno się domyślić, nigdy więcej już go nie widziano. Nie jest to jednak nic dziwnego, ponieważ opowieści o tajemniczych drzwiach są dość częste w folklorze indiańskim. Według starożytnych podań mniejsze drzwi były przeznaczone dla dusz zmarłych, w czasie gdy większe wykorzystywały jedynie bogini i bogowie w czasie swojej obecności na ziemi. Bramy do ziemi bogów, o których można usłyszeć z legend Indian, były też częstym elementem opowieści o wielkich bohaterach, którzy w ramach nagrody przechodzili przez tajemnicze drzwi, gdzie byli nagradzani nieśmiertelnością i wiecznym szczęściem. Warto zauważyć, że nie jest to jedyna konstrukcja w Peru określona mianem Bramy Bogów. Inna budowla leżąca w okolicy jeziora Titicaca, zwana przez miejscowych Tiwanaku, również posiada podobnie wyglądającą konstrukcję. Oczywiście jest tego dużo więcej, a jeśli przyjrzeć się dostępnym dowodom, Bramy Bogów można odnaleźć niemalże na całym świecie. Kontekst bram bogów ciekawie zgrywa się z upublicznionymi dokumentami F B I, które wprost sugerują, że odpowiedzialne za fenomen latających spodków mogą być międzywymiarowe istoty. Czytając jeden z dokumentów na ten temat, możemy się dowiedzieć następujących rzeczy. Bardzo poważna sytuacja może mieć miejsce w związku z latającymi spodkami. Jeżeli jeden z nich miałby być zaatakowany, atakujący samolot najprawdopodobniej zostanie zniszczony. Dla opinii publicznej może to być powód do paniki i międzynarodowych podejrzeń. Posiadane informacje muszą zostać przeanalizowane, niezależnie jak fantastycznie i idiotycznie mogą one brzmieć dla nieprzygotowanych do tego umysłów. Po pierwsze, część z dysków posiada załogi, w czasie gdy inne są zdalnie sterowane. Po drugie, ich misja jest pokojowa. Ci obcy rozważają nawet zamieszkanie na tej planecie.
Po trzecie, ci obcy są humanoidami, ale wzrostem znacznie przerastają ludzi. Po czwarte, nie posiadają oni planety w naszym rozumieniu tego słowa. Po piąte, nie pochodzą oni z innej planety, ale raczej z innego planu egzystencji, który nie jest dostępny naszemu sposobowi postrzegania. Po szóste, ciała istot i kadłuby ich pojazdów materializują się automatycznie po wejściu w nasz zakres częstotliwości. Po siódme, dyski potrafią wydzielać dziwny rodzaj wiązki energetycznej lub promienia, który może z łatwością zdezintegrować jakikolwiek atakujący statek. Mogą ponownie wkroczyć na inny plan egzystencji o dowolnej porze i zniknąć z naszego pola widzenia bez jakiegokolwiek śladu. Po ósme, obszar, z którego przychodzą, nie jest jednym z planów astralnych, ale w pewnym stopniu łączy się z koncepcją Lokas i Talas. I po dziewiąte, prawdopodobnie nie można skontaktować się z nimi za pomocą radia, ale niewykluczone, że można z użyciem radaru, jeżeli system sygnałów zostanie odpowiednio skonfigurowany. Przytoczony przeze mnie fragment jest jedynie drobną częścią tego, co można było przeczytać w dokumentach F B I. Zakładając, że istnienie równoległych planów egzystencji zawartych w wielu religiach świata, włączając to chrześcijaństwo, jest prawdą, to technologia bram bogów byłaby jak najbardziej sensownym rozwiązaniem na wprowadzenie ludzi do tej innej częstotliwości lub, jak niektórzy mówią, gęstości. W tym momencie trudno powiedzieć, czy brak wiary ludzkości w mity i podania starożytnych kultur bierze się z naszej dużej wiedzy, czy może raczej z niezdrowego sceptyzmu, który zasłania nam dawno odkrytą już prawdę o historii rodzaju ludzkiego.